My już jesteśmy w domu, Figa sobie odpoczywa. Powiem Wam, to jest taki złoty pies do podróży. W ogóle to jest złoty pies do wszystkiego, ale do podróży to w szczególności. Ona się położy i jej po prostu nie ma, dopóki samochód się nie zatrzyma i pańcia nie wysiada. Jeżeli jeszcze nie widzieliście nowego vloga, to wczoraj dodałam film. Zostawię Wam tutaj link i zapraszam Was serdecznie, jeżeli macie chwilę i u Was też jest taka cudowna pogoda jak u nas. Padało przez całą drogę. Cieszę się w sumie, że wróciłam dzisiaj z dzieciakami, bo jutro na pewno na koniec tego długiego weekendu będzie jeszcze większy ruch niż był. No a tak to sobie na spokojnie odpoczniemy w domku. Dzień dobry, dzień dobry. Ja od rana na pełnych obrotach, od 5:40, więc już czuję, że dawno temu wstałam, ale też sporo udało mi się zrobić, sporo przede mną. Czekam właśnie na Kacpra, z którym czasami nagrywam rolki, ale który zawsze montuje wszystkie moje rolki i filmy, jakie się pojawiają, więc o, bardzo jestem mu wdzięczna. Kacper to mnie tak dobrze już zna przez te wszystkie nagrywki, tyle lat. W sumie to od początku. Dobra, co Wam chciałam powiedzieć? Chyba na razie miłego dnia, później do Was wrócę, ale na razie muszę zrobić to, co mam w umowach najważniejsze, a później będę wracać na relację tutaj. Dobra, otwieramy razem paczkę. Zamówiłam już jakiś czas temu obrusy. Obrusy i nie pamiętam, na co ja się ostatecznie zdecydowałam, bo ta paczka przeleżała sobie trochę u nas na korytarzu. Właśnie na ten stół tutaj w jadalni. Nie wiem, gdzie będziemy spędzać święta i dlatego, znaczy może tak, będziemy na pewno je spędzać tu, ale czy będziemy na Wigilii u Grześka rodziców, czy Wigilia będzie u nas, to tego jeszcze nie wiem. I wtedy tak myślałam, że kupię coś bardziej neutralnego, co wiecie, można jakąś serwetę dać na wierzch, czy po prostu jakieś tam serwetki. Dobra, już wiem, co zamówiłam. Poszłam w klasykę. Jeden jest taki klasyczny, biały, ze złotą lamówką. To nawet nie jest lamówka, tylko tak troszeczkę wyżej, takie obszycie dookoła. A drugi jest kremowy. Ma takie... Nasz stół w jadalni teraz ma ponad 2 metry, 2,20, a kiedy go rozłożymy, to ma ponad 3. I ten obrus właśnie z tym złotym dodatkiem jest na złożony, a kremowy wzięłam na rozłożony. U nas zazwyczaj dużo osób się pojawia. I nie wiem, czy jeszcze jednego nie zamówię, żeby mieć na zmianę.